Auto, którym podróżujesz, którym do mnie przyjechałeś, dostarcza ci wielu problemów z prawem. Zdarzyło ci się kiedykolwiek to odpalać na polskiej drodze?
Kurczę, no rzeczywiście raz się zdarzyło.
Ktoś mógłby sobie pozwolić na to, żeby do jakichś nadużyć się posuwać i na przykład wyłudzać w ten sposób mandaty. Pytanie, czy to nie jest jakiś bubel prawny, który pozwala ci w ten sposób funkcjonować i stworzyła się furtka, która nie powinna mieć miejsca.
Duży w maluchu i widzowie. Zaprasza Filip Nowobilski.
Od wielu lat mieszka w Szwecji i jest właścicielem samochodu przypominającego niemiecki radiowóz. Pewnie wielu z Was zadaje sobie pytanie, czy to aby na pewno legalne działanie. W końcu Kamil ma za sobą kilka batalii sądowych, a niecodzienne auto dostarcza mu wielu emocji. Z kolei jeśli Wy obecnie szukacie motoryzacyjnego bodźca do swojego biznesu, to polecam wpaść Wam na kanał ClickLease. Mariusz Dobosz jest założycielem marki ClickLease, będącej brokerem leasingu i wynajmu, bazującym na ofercie kilkudziesięciu banków, dając przy tym swoim klientom możliwość dobrania finansowania do własnych potrzeb. Leasing bez dokumentów finansowych? Czy to możliwe?
Do dwustu tysięcy netto mamy uproszczone procedury i nie wymagamy dokumentów finansowych. Jest to dobra opcja dla osób, które zainwestowały w swój biznes w ostatnim roku i, i osiągnęły przez to, z tego tytułu stratę. Niemniej jednak nie chciałbym, żeby to było nadużywane, ale też jest to fajne narzędzie dla przedsiębiorców, którzy nie mają czasu dzwonić do księgowej, wypełniać te wszystkie dokumenty, ściągać zaświadczenia czy wypełniać sam wniosek. Większość transakcji wykonujemy, do dwustu tysięcy wykonujemy na procedurze uproszczonej, gdzie na oświadczenie.
Oświadczenie wystarczy.
Tak.
Mhm.
A teraz zapraszam na niecodzienne spotkanie.
Auto, którym podróżujesz, którym do mnie przyjechałeś, dostarcza ci wielu problemów z prawem.
Może nie tyle wielu, faktycznie takie problemy są, wydarzyły się, ale może o tym porozmawiamy w dalszej części.
Powiedz mi, Kamilu, czy zdarza ci się w jakiś sposób wykorzystywać te okleiny na swoim samochodzie do niecnych celów, na przykład takich wychowawczych innych e, uczestników ruchu drogowego?
Znaczy staram się nie, staram się tego nie robić, aczkolwiek no, używałem czasami pojazdu do zabezpieczenia miejsca w okolicach Mielna. Złapali kapcia, było tam bardzo ciemno, to był taki odcinek najciemniejszy, żadnej lampy, niczego nie było. No to wykorzystałem oczywiście mój pojazd, wyciąg...
Zaparkowałeś radiowozem i odpaliłeś koguty wtedy?
Tak, ale pomarańczowe. <laughs> Pomarańczowy mam taki, mam takie koguty, bo rzeczywiście pomarańczowe.
One są legalne?
Pomarańczowe są legalne, jak najbardziej. Czerwony i niebieski jest nielegalny w Polsce, używanie ich, aczkolwiek według prawa szwedzkiego, auto podlega pod warunki szwedzkie, mogę posiadać czerwone i niebieskie światła błyskowe, ponieważ w Szwecji to jest legalne, a to wynika stricte z warunków technicznych wyposażenia pojazdów.
Okej, ale masz tutaj za sobą niebieskie i czerwone światło.
Sygnalizację taką, nie wiem jak to fachowo nazwać, no po prostu kolokwialnie mówiąc koguty. Zdarzyło ci się kiedykolwiek to odpalać na polskiej drodze?
Kurczę, no rzeczywiście raz się zdarzyło, tak, no przyznam się do tego. Sytuacja miała miejsce również na drodze S, tam była awaria silnika. Rzeczywiście po to, bo to było na łuku, tak rzeczywiście tam włączyłem koguta, po to tylko i wyłącznie, żeby zwrócić uwagę innych uczestników ruchu, że coś się dzieje. A włączenie, odpalenie takiej sygnalizacji zwraca uwagę innych uczestników.
Zapraszam Cię do Twojego samochodu, żebyśmy sobie tam w komfortowych warunkach porozmawiali.
No to zapraszam serdecznie.
Kamilu, powiedz mi proszę, skąd w ogóle ten szalony pomysł, aby podróżować takim radiowozem, no w cudzysłowie oczywiście radiowozem. Wielkie poruszenie na krakowskich ulicach twój samochód wywoływał, ale ja się cały czas zastanawiam, czy to jest legalne i z jakiego powodu w ogóle to robisz.
No to może aspekt prawny najpierw. Aspekt prawny. Auto jest zarejestrowane w Szwecji. No i warunki techniczne, warunki techniczne i wyposażenia pojazdu mówią o tym, no, że auto ma spełniać warunki kraju, w którym jest zarejestrowane. No i oczywiście to spełnia. I to nasze polskie prawo o tym mówi jasno i wyraźnie, że pojazd zarejestrowany za granicą ma spełniać, powinien spełniać warunki, warunki konwencji wiedeńskiej. O tak. I tam właśnie jest sprecyzowane, jakie to elementy, jakie to elementy powinny być na aucie, jakie oświetlenie powinien mieć samochód. No wszystko tam jest sprecyzowane. Ale to nasze właśnie polskie prawo odwołuje do tego, odwołuje do tej konwencji wiedeńskiej. No i tyle. I tak to, tak to wygląda w wielkim skrócie.
No myślę, że naszym widzom aż tak wiele tego typu przepisy nie mówią. Bardziej liczy się tak zwany chłopski rozum w tym przypadku, a on podpowiada, że auto, które jest oklejone napisem Policaj, no nie powinno e, ulicami się przemieszczać, bo wywołuje jakiegoś rodzaju konsternację wśród widzów, może prowadzić do jakiegoś rodzaju zagrożeń polegających na tym, zakładając, że oczywiście ty jesteś uczciwy w tym, co robisz, to jednak ktoś mógłby sobie pozwolić na to, żeby do jakichś nadużyć się posuwać i na przykład wyłudzać w ten sposób mandaty. Pytanie, czy to nie jest jakiś bubel prawny, który pozwala ci w ten sposób funkcjonować i stworzyła się furtka, która nie powinna mieć miejsca.
Kurczę, jeżeli patrzymy na to z tej strony, no to rzeczywiście możesz mieć jakąś tam rację, no ale prawo mamy takie, jakie mamy, więc jeżeli prawo takie jest, no to stosujemy się do tego prawa, więc powinniśmy zapytać tutaj albo dać jakąś informację naszym rządzącym, że no halo, może jednak tutaj powinniśmy pewną rzecz zmienić, no ponieważ może być to w ten sposób wykorzystane, ale z drugiej strony też, wiesz, no to jesteśmy obydwaj mężczyznami, tak? Więc no jeżeli patrzymy na to w ten sposób, że bo może coś tam gdzieś kiedyś można zrobić, no to wiesz, jesteśmy mężczyznami, mamy co mamy, więc możemy tego użyć do dokonania gwałtu, tak? Jeżeli patrzymy w ten sposób, że no, bo coś tam masz, to możesz sobie tego użyć do czegoś tam. No kurczę, nie można karać człowieka moim zdaniem za to, że gdzieś tam może coś może sobie rzeczywiście zrobić.
Myślę, że twój punkt widzenia...
Czy w jakiś sposób to też nie, to, to jakby ja nie reprezentuję w tej chwili swojego punktu widzenia, tylko staram się zdroworozsądkowo na tę sprawę spoglądnąć i też zastanawiam się, czy przypadkiem to nie godzi w jakiś sposób w rangę policji, w sytuacji, w której siedzi w środku facet w, zielonym, w fioletowym wdzianku, uśmiecha się, pozdrawia. Emocje masz te same, które ja mam przy złotym maluchu, niewątpliwie. Tylko że różnica jest taka, że złoty maluch nie reprezentuje żadnych służb mundurowych.
No tak, ale tutaj tu nie chodzi o to właśnie, dlatego padło na niemieckie, oklejenie niemieckie, jakby w, w niemieckim stylu. No bo dokładnie to jest oklejenie jakby niemieckiej policji autostradowej, no ponieważ nie chciałem być mylony ani z policją polską, ani z policją szwedzką. No więc ani tu nie ma żadnych napisów po polsku, bo tak naprawdę, no to były wcześniej napisy na tym trapezie żółtym, e, no odwołujące się do tego, żeby po prostu w razie awarii, w razie, w razie awarii, no w razie awarii, w razie niestandardowej sytuacji włączyć światła awaryjne, ale były po angielsku, no nie po polsku, jak również przypomnienie o korytarzu życia było. No teraz tego już nie ma, ale też no po to, żeby nie być mylonym jeszcze całkowicie, tak jakby, żeby nie było żadnego, żeby nie było żadnego, powiedzmy, punktu zaczepienia w Polsce, to nie było to w języku polskim, było to w języku angielskim, napisy mamy niemieckie. No w żaden sposób mi nie chodzi o to, żeby wywoływać negatywne.
Okej, ale jedziesz sobie, wiesz, nieraz pewnie niemiecką autostradą.
Nie, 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 niemiecką absolutnie, no bo do, do Niemiec nie mogę z tym napisem wjechać.
Nie, w ogóle.
Rzeczywiście byłem w Niemczech, pojechaliśmy z kolegą, no bo żeby sprawdzić, jakie to będzie zachowanie.
Ale tym radiowozem byłeś, tak?
Tak, tak, tylko zmie- tak, bo zmieniliśmy napisy z policaj na bagiety.
Czyli jednak wjechałeś.
No bo to tak jak do Polski, nie można wjechać z napisem policja, bo według polskiego prawa zabroniony jest napis policja, tak? Lub jakiś tam podobny, jeżeli auto jest zarejestrowane w Polsce. To jest właśnie no, słowo klucz tutaj, to jest najważniejsze, że jeżeli auto jest zarejestrowane w Polsce, bo wtedy warunki techniczne polskie obowiązują.
A co by ci groziło, gdybyś tym samochodem wjechał w takiej formie na niemiecką autostradę?
Kurczę, nie jestem pewien, jakby to dokładnie zostało, zostałoby to rozpatrzone, bo z jednej strony można również się powoływać na to samo, co tutaj, że warunki, no warunki techniczne kraju rejestracji, bo w Szwecji jest to legalne i warunki techniczne kraju rejestracji, więc można by na to się powoływać. No ale mi też nie chodzi o to, żeby wywoływać jakiś konflikt, nie chodzi mi o to, żeby jakby negatywnie właśnie być odbieranym, że dlatego też, no kurczę, z napisem policajno nie wybieram się do Niemiec, to tak. Ehm, tak jak powiedziałem, najważniejszym tym aspektem jest to, że nie chcę być mylony z policją krajową, tak jakby polską tutaj, w Szwecji ze szwedzką, dlatego też nie są to nazwy, o, oczywiście od trzech lat w Szwecji już jest zabroniona nazwa policji no, w języku szwedzkim, no bo do dwa, od trzech, to przepraszam, teraz już od pięciu lat, bo od dwa tysiące dziewiętnastego roku, wyobraź sobie, do dwa tysiące dziewiętnastego roku w Szwecji normalnie można było okleić sobie radiowóz stricte jako policja, I mieć normalnie napisy police, no bo police w języku szwedzkim jest to policja i normalnie tacy ludzie mieli. No przecież w dwa tysiące siedemnastym roku bardzo głośna sprawa była, gdzie pewien handlarz, e, handlarz samochodami Nissana G T R-a białego okleił sobie właśnie na radiowóz. To jest ta sama sytuacja.
Ostatnimi czasy odwiedziłeś pewnych panów z Turcji, żeby nabyć od nich bagażnik dachowy i okazało się, że no, grożono ci bronią, tak?
No generalnie rzecz biorąc tak, to sytuacja miała takie miejsce, to było miejscowość Kristianstad. E, no i to nie było, akurat ja nie, do, nie pojechałem do panów z Turcji, ale panowie z Turcji akurat wyszli. No, czekałem na tego Szweda, który miał boksa, no tego boksa, którego mamy teraz.
Na dachu.
E, tak, dokładnie, kupowałem, no gdzieś tam go znalazłem, no powiedzmy na marketplace. No dobra, dogadaliśmy się, podjeżdżam. No i, i rzeczywiście no, sytuacja miała takie miejsce, że no, tak jak mówiłem, czy lubimy, czy nie lubimy, mm, no jakby jakąś stronę polityczną w Polsce, no nie będę tutaj się zajmował akurat tego stanowiska, no ale pewien człowiek mówił o strefach no-go w Szwecji. Rzeczywiście takie strefy są, że jeżeli się kogoś nie zna, no kurczę, no on to on rzeczywiście tak powiedział, no a druga strona mówi, że takich stref nie ma.
Jarosław Kaczyński.
siedemnaście lat, jestem tam, są takie strefy, no i nie ma co tak naprawdę o tym dyskutować. Oczywiście ludzie, którzy tam mieszkają, jakby w tej strefie, znają się, tak powiedzmy, no to myślę, że oni mogą czuć się bezpiecznie. No ale jeżeli wchodzi ktoś z zewnątrz, no nie może czuć się bezpiecznie, <laughs> szczególnie po godzinie dwudziestej gdzieś tam, no i czasami to nawet pies nie pomoże.
Czyli są takie getta na terenie Szwecji, tak?
Są, no są i trzeba o tym jasno i wyraźnie powiedzieć, że no ktoś, kto wchodzi obcy, nie jest tam mile widziany. No i taka chyba sytuacja tutaj miała miejsce. No ja byłem świeży w ogóle takim samochodem, który no, w jakiś tam sposób policji przypomina. No i no, to najpierw wyszedł jeden pan, później wyszło jeszcze trzech panów, później jeszcze jeden, czyli łącznie ich pięciu było na tym balkonie. No i no, no że tak powiem, nie byli niezbyt mili, no ale no, wytłumaczyłem, o co tutaj chodzi, no ale fakt faktem był taki, trzech było w kamizelkach, zamaskowani oczywiście, tylko tak, żeby było widać oczy. E, w kamizelkach kuloodpornych, jeden normalnie z bronią na wierzchu, także no kurczę, powiem Wam, no mm, tak, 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 mogło, mogło rzeczywiście tutaj, mogło mnie tu nie być, mogło mnie tu nie być, no ale no myślę, że zrządzenie losu.
Mogłeś sobie narobić dużo problemów. Ale wiedzieli, że jedziesz na odcinek i odpuścili.
Tak, myślę, że po prostu ja im powiedziałem, że tutaj jadę właśnie do Polski, jadę do Ciebie i, <laughs> i dali, dali spokój. Nie, no to tak oczywiście parafrazując, ale no była niebezpieczna sytuacja. Niebezpieczna sytuacja znikąd, no ale nie zamierzam oczywiście przez to jakby zmieniać swojego kontentu. Wyjaśniłem, wyjaśniłem, o co chodzi, na spokojnie. Tam między sobą przedyskutowali to, no rozmawialiśmy akurat po angielsku, no bo oni tak, ani po, ani, ani po szwedzku, ani wiadomo, no ja po turecku też nie rozmawiam. Także no dogadaliśmy się w jakiś tam sposób po angielsku, no ale było bardzo blisko, było bardzo blisko. Mm, Tyle brakowało, tyle brakowało, nie? Żebyśmy tu się dzisiaj nie widzieli. No ale kurczę, no. Ja to taki trochę jestem.
Mhm. A jak reaguje, powiedz mi proszę, polska e, policja też e, na ciebie, bo też e, wspominaliśmy w garażu, że miałeś e, problemy natury prawnej.
Jak to się mówi?
E, Wydaje mi się, że to nic przyjemnego włóczyć się po polskich sądach.
Wiesz co, no większość, dlatego chcę, żeby to było jasno i wyraźnie powiedziane, no bo po całej Polsce jeżdżę tym samochodem, większość, no <laughs> dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć i dziewięć tam dalej procent no, policjantów zna przepisy, wie, że jest to legalne, no ale trafił się taki ktoś, kto, kto stwierdził, że to jest nielegalne, taki policjant. Tak jak mówiłem w garażu, tak jak, no, zaproponował, znaczy, propozycja była taka, że tak, no mandatu właśnie propozycja była, no oczywiście jakiegoś, nie pamiętam teraz jakiej kwoty, bo, bo to była rozmowa, że bo to będzie mandat.
Dał ci mandat? Jaka? Ale i na jakim poziomie?
I mówię, dobra, nie, w ogóle nie mamy o czym rozmawiać, no, nawet nie zaproponował wtedy kwoty. Ja mówię, nie mamy o czym rozmawiać, proszę pisać wniosek do sądu, no bo to jest legalne, więc no nie będę tutaj, nie będę żadnego, nieważne jaka kwota, ja nic nie przyjmuję, bo, no bo wiem, że to jest legalne. Nie? No i rzeczywiście tam ten wniosek do sądu napisał, na przesłuchaniu, w ogóle jak paradoks był na przesłuchaniu. Dla jasności zaznaczam, że to nie był policjant, który mnie przesłuchiwał, żeby tutaj nie robić, no co prawda już nie pracuję jako <laughs> policjant też, no, no ale to nie był ten policjant, który mnie przesłuchiwał. Powiedział mi jasno i wyraźnie, no w sumie to masz rację, ale wiesz, że nie dostaniesz uniewinnienia. No a dlaczego? No bo przecież byś nas, ośmie- byś nas ośmieszył. Ja mówię, przepraszam, ale to nie ja bym was ośmieszył, ośmieszył was ten pan, który podjął interwencję, a dalej się ośmieszacie, brnąc dalej w tą, w ten cyrk, no bo ja uważam, że to cyrk po prostu był. No oczywiście tam, no dalej to wyglądało tak, że rzeczywiście dostaję nakazówkę dwieście złotych, nie? <laughs> Ja patrzę, no nie wierzę w ogóle, nie? Nie wierzę rzeczywiście, że to się dzieje, no ale okej, no dobra, no to idziemy na wokandę. No na wokandzie przedstawiam swój, no, punkt widzenia, no i aspekt prawny. No więc sędzia nie wziął pod uwagę tego, e, tego no, mojego punktu, który ja się broniłem, no bo to w ogóle broniłem się, to w ogóle to, był, to, to śmieszna sytuacja była, to nie była w ogóle tak naprawdę rozprawa, gdzie jest skarżący i obwiniony, no i sędzia stoi po środku, jakby uzupełniające pytania e, zadaje, tylko to było tak, e, oskarżyciel, <laughs> oskarżyciel tylko przedstawił jakby e, swój e, punkt widzenia, oskarżenie, tak?
Punkt widzenia.
To z jakiego artykułu zostałem oskarżony, no a później dalej to była ta rozmowa tylko i wyłącznie z sędzią, więc no ja mogę w tym momencie sugerować, sugerować, może nie tyle sugerować, to mi daje sugestię, że to była konkretnie ustawka, tak? No bo, bo jak to inaczej, jak to inaczej odebrać? Jeżeli ty jesteś w sądzie i tylko z sędzią dyskutujesz, a tak naprawdę sędzia w pewnym momencie zadaje pytanie pani, no czy ma pani pytanie, czy oskarżyciel ma pytanie do obwinionego? Nie. No i to cała aktywność była, to była cała aktywność tej pani, która tam była.
Jaki zapadł wyrok?
Zapadł wyrok taki, że no oczywiście mam zapłacić tysiąc złotych, tak?
No, bo mam zapłacić tysiąc złotych, bo, no bo mam, no i tyle. No.
Ale za co?
No za to, że właśnie jeżdżę sobie tym samochodem. Tak?
No czyli jednak polskie prawo w takim razie nie zezwala, jeśli dostałeś wyrok, tak?
No właśnie nie, dlatego mówię, że bo sędzia wziął pod uwagę samochód, potraktował ten samochód, jakby on był zarejestrowany w Polsce. A on nie jest zarejestrowany w Polsce.
Będziesz się odwoływał?
No oczywiście ja się odwołałem, oczywiście ja się odwołałem. Ehm, sędzia apelacyjny utrzymał to w mocy, utrzymał to w mocy, tak, pan sędzia apelacyjny, uzasadniając, że pojazd powinien posiadać w dowodzie rejestracyjnym jako kolor pojazdu kolor policaj lub inny policyjny. Tak, tak właśnie napisał na uzasadnieniu sędzia sądu apelacyjnego. To nie jest żart. Później drugi wniosek, oczywiście ten sam policjant. Ten sam policjant zatrzymał mnie do kontroli, ten sam policjant wniosek sporządził, wiadomo, tam sporządza to ktoś inny dalej, ale podpisuje się ktoś pod tym inny, ale ten sam policjant wezwał sobie, wyobraźcie, drugi patrol do pomocy, no bo nie dawał sobie rady, no ale nagle po dziesięciu minutach zniknął, no i stwierdził, że on jedzie na pilną interwencję, no wciągnął po prostu jakby w to inny patrol, no ale jak to wyglądało prawnie? Prawnie to wyglądało tak, że oczywiście no ten sam sąd mnie sądził, no ale inny sędzia, pani sędzina. Pani sędzina oczywiście w sądzie w Świdwinie, no bo chcę też, żeby to wybrzmiało, żeby to było jasne, że mówimy o konkretnym sądzie, nie mówimy o sądach w Polsce, że sądy w Polsce są B, że sądy w Polsce wszystkie zachowują się tak, a nie inaczej. Konkretnie, no sąd w Świdwinie wydał taki wyrok. Drugą, drugi, z drugiego wniosku sędził, sądził mnie inny sędzia, ale również w tym samym sądzie. No i ta sama sytuacja, też tysiąc złotych do zapłacenia, nie?
Teraz mi powiedz, po co to wszystko? Bo przecież musisz poświęcać na to swój czas, pieniądze, żeby się skonsultować z prawnikiem. Następnie też potencjalne mandaty, jakieś zagrożenie. Czy tu chodzi o to, że chcesz sobie dodać jakiegoś kolorytu w tym swoim życiu? Czy masz taką naturę konfrontacyjną i, i po prostu sprawia ci to przyjemność? Czy jest jakaś inna, nie wiem, misja w tym wszystkim?
Znaczy wiesz co, ja chciałem, pierwsze moje jakby założenie było takie, że chciałem nakręcić filmiki. Wiadomo, no kurczę, no spo... nie oszukujmy się, w Polsce nie ma zbyt dużo jakby wydziałów ruchu drogowego, które kręcą filmiki instruktażowe, jak się zachować, ale jest taki rzeczywiście, no, zauważyłem, że Policja Śląska zaczyna też to kręcić fajnie, szapoba naprawdę, takie filmiki zaczynają kręcić, nie są jeszcze zbyt popularne, ale zaczynają to kręcić, a Wydział, no Wydział Ruchu Drogowego Komendy, Komendy Stołecznej Policji takie filmiki kręci. No ale też nie są one zbyt popularne. No i chciałbym jakby to wspomóc też, no kurczę, i nie mogę, nie, mo- nie mogę mieć pojazdu z napisem policja, tak, no bo to by było źle też odbierane, ale no bo zobacz, ile wypadków się dzieje z udziałem pieszych.
A, a, ale czemu ty tych filmików nie mógłbyś nagrywać po prostu w cywilnym samochodzie i z wideorejestratora pokazywać faktycznie, gdzie zostały złamane jakieś przepisy? Do czego ci jest potrzebny ten stricte radiowóz?
Bo on jakby Taki niestandardowy pojazd, kontrowersyjny, jakby ściąga na siebie uwagę, więc mamy o wiele więcej odbiorców. Jeżeli tym pojazdem będę kręcił takie filmiki, tak, założenie było takie, że będę tym pojazdem kręcił filmiki, no to wtedy będę miał o wiele więcej odbiorców, wiele więcej ludzi zobaczy to i no i zwróci kasy, co masz na myśli?
Więcej kasy? No bo przecież taka działalność internetowa wideo nie zawsze jest działalnością stricte pro bono.
No tak, ale kurczę, o tym nie myślałem. To jakby, no nie miałem rzeczywiście takich myśli, ale później no właśnie ktoś mi podsunął ten pomysł rzeczywiście, że no można by z tego no jeszcze pieniądze korzystać, biznes zrobić, tak, bo można wynajmować ten samochód gdzieś tam albo do filmów.
Jakiś biznes zrobić.
Do nigdzie nie wynajmowałem tego, bo kurczę, mam jakby inny sposób na życie. O tak, inny sposób na życie, który no wystarcza mi, nazwijmy to na chleb.
Kamilu, bardzo Ci dziękuję za nasze dzisiejsze spotkanie. Myślę, że temat wyczerpaliśmy, opisaliśmy szczegółowo, jak można takim samochodem się po polskich drogach przemieszczać i czy coś tytułem zakończenia chciałbyś naszym widzom przekazać?
Generalnie chciałbym powiedzieć tak, że moim celem nie jest, jak może to już wcześniej powiedziałem, ale nie pamiętam, czy to powiedziałem, nie jest udawanie, podszywanie się pod jakiegoś policjanta, naprawianie ludzi, tak? Jest to chęć posiadania czegoś innego, wyjątkowego i tak naprawdę jest to rola prewencyjna pro bono, no bo zwróćcie sami uwagę, jeżeli jedzie jakiś wariat i zwalnia, tak? No to tak naprawdę bezpieczeństwo mamy na drodze. No czasami też widzę, jak <laughs> stoję gdzieś na światłach, no i ktoś tam telefon trzyma, z boku podjeżdżam, kątem oka jest, wiesz, patrzy i telefon nagle ląduje w dół, że wiesz, nie rozmawia przez telefon, nagle obydwie ręce na kierownicy, nie? Wiesz, pełna koncentracja. <laughs> Także to jest taki, to jest taki, to są takie pozytywne aspekty, których, których no nie widać jakby, nie widać w sensie, no człowiek będący na zewnątrz tego nie widzi, a ja to widzę. No to uśmiech u mnie wywołuje fajnie, no fajnie, że to pozytywnie, że to pozytywnie rzeczywiście wpływa na, no, na bezpieczeństwo, no bo to stricte wpływa na bezpieczeństwo.
Dziękuję za Waszą uwagę i jednocześnie przypominam o tym, że kanał działa dzięki wsparciu partnerów. Jednym z nich jest firma ClickLease, zajmująca się finansowaniem zakupu pojazdów i maszyn potrzebnych do rozwoju biznesu. Zapraszam do odwiedzenia kanału ClickLease, gdzie Mariusz dzieli się wiedzą na temat leasingu. Wszelkie potrzebne linki znajdziecie w opisie filmu.
Halo, halo, a czy zasubskrybowałeś już kanał Filipa? Jeśli nie, to na co czekasz? Czytał Tomasz Knapik.